W tym miejscu prowadzimy prace konserwatorskie na prawdopodobnie XVI-wiecznej grobli, która została uszkodzona. Obecnie zajmujemy się odbudową, spoinowaniem i rekonstrukcją tejże grobli. Jest to pewna wprawka przed dalszymi pracami, które będziemy prowadzić tutaj wokół obiektu wieży. Używamy kamieni, które zostały znalezione tutaj właśnie w tym miejscu. Zaprawą, którą używamy, jest jak najbardziej naturalna. Jest to zaprawa wapienna, którą odtwarzamy na podstawie znanych nam metod średniowiecznych. Staramy się, żeby była jak najbardziej historyczna.
W oparciu o wszechstronne badania na stanowisku, także składu i wykorzystanych składników do zapraw, można pokusić się o stwierdzenie, że na różnych terenach, w zależności od dostępności poszczególnych źródeł, jak chociażby dostęp do gliny kaolinowej białej, może nastąpić wykorzystanie różnych dodatkowych składników, za wyłączeniem oczywiście żwiru i wapna, który obligatoryjnie powinien znajdować się w każdej zaprawie. Odbyliśmy warsztaty na zamku Hrad Lietava w północno-zachodniej Słowacji, za co chcielibyśmy podziękować panu Lubomirowi Chobotowi, którym od 2006 roku prowadzi tam odbudowę zamku.
Planujemy dalsze prace na terenie obiektu. Grobla jest dosyć mocno zniszczona w kilku miejscach. Na tyle, ile nam pozwoli czas, to w tym lub w przyszłych sezonach będziemy dalej prowadzić pracę i odbudowywać elementy kamienne. Natomiast na ten sezon zaplanowaliśmy również odbudowę elementów kamiennych przy samym budynku pałacu, które wymagają jak najpilniejszej pracy i chcemy je jak najszybciej zrobić, ponieważ ich stan nie pozwala, żeby zostały w takim stanie, jak obecnie są.